No to witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry 3 3v3 ze mną Kada. Kada. Przerywa cię oraz Drake'u.
Niestety. Witam. Jak widzicie, składy są dojebane. <laughs> No.
Demona mam.
No to dawaj te impy na dół.
To wystarczy, że będziesz robił same impy na górze i porobisz jego sprigany i karzełki. Więc rób impy na
No
Kurde, mogłem.
górze, żeby nie miał środka.
jak wygrasz górę, to dawaj te impy na dół od razu.
Mogłem.
Albo rozwalę im kopalnię na mapie.
Gotowa do ataku.
Jedno z dwóch.
Nihil timore. Nihil timore.
Nie ociągaj się w dodatku.
Zaufaj mi.
Nie, panie, nie!
Za boginię! Nihil timore. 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 Nihil
Dobra. Cyk, cyk.
Musimy działać.
Nie ociągaj się.
Gotowa do ataku.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Szybciej, szybciej, szybciej.
Zaufaj mi. Ja prowadzę. Jestem czujna. Naprzód! Tak jak myślałam. Naprzód!
Służę tylko tobie, mój panie. Nie bij mnie, panie! Panie?
Za boginię! Zaufaj mi.
Służę tylko tobie, mój panie.
Ja prowadzę. Naprzód!
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Ja prowadzę. Naprzód! Ja prowadzę.
Daj mi więcej, więcej!
Dawaj te psy, Cinek.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Dopiero mogę teraz robić.
No to rób.
Za boginię! Tak jak myślałam. Gotowa do ataku.
On już mi piki wysyła.
Tak jak myślałam.
Na mordę.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Nie macie kamienia, nie?
Na orku?
Ja nie mam.
Zobacz, Cinek, co by dały twoje psy. Ja mam cały dół, nie?
No ale ja jeszcze nie mam psów, a raszuję psy.
Jakbyś dał dwa... No to dawaj.
Twoje budowle zadania zaatakowane.
Barba ma późno pierwsze jednostki.
On ma... Jeszcze mu wysyła...
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Zobacz, dosyła mu już czarny. A ty mi chuja dosłałeś.
A skąd mam wziąć jednostki?
Z dupy, pewnie.
Jak psy dopiero jak się tier postawi, to można robić. Drugi poziom.
Gotowa do ataku.
Ja pierniczę, ten upośledzony trafić nie potrafi.
Musisz uważać, bo bohater ci będzie te impy zabijał.
No, <laughs> im miał trafić bohatera.
Musisz zebrać ich większą grupę.
Ej, dasz kamienia trochę?
Ja na razie nie mam. Zaraz będę miał jak coś.
No, mam dwa psy, mam się nimi wyjebać, Drake'u, na tych pikach.
No teraz to już za późno, wiesz? Trochę jesteś za wolny niestety.
A jak szybciej mamy zrobić psy, jak są od T2?
Teraz możesz mu lecieć na hero, bo będzie mi chciał dół przekształcić. Zabij te szkielety. I weź mu na hero leć na dole zaraz. Tylko musisz posterować. Teraz mu leć.
Za boginię!
No, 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 zdążysz? Chyba powinieneś zdążyć. Mu przerwać przynajmniej.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Dawaj, dawaj, zabijesz mu hero chyba. Dużo pików tam najebał, widzisz? Ej, ja już robię szamanów jak coś, nie?
Badania zakończone.
Także oni będą trochę w szoku. Tylko teraz kamienia potrzebuję.
Ja ci mogę dać, czekaj.
To dawaj.
Daj.
Już widzisz, Cinek, o co chodzi? Czy dalej nie widzisz?
No, raczej to było niewarte robienie tych psów, bo nic nie dały. Już bym miał żywiołaki teraz z powietrza. A tak to nie mam nawet T3.
Oj, Cinek, Cinek. Zaraz zobaczysz, że warto.
Kurde.
Bo mi teraz dopiero przekształca dół. Jeden piorun tam wchodzi zaraz w dół i po nim.
Kurde, skąd to nie mam łuczników na górze?
Gotowa do ataku.
Ale...
Pewnie dlatego, że mają imperium.
No. Co robić zamiast impów też?
Demony.
No to później.
Masz nową budowlę.
Zaraz mi wychodzi pierwszy szaman. A Cinek już przestań robić te psy, co?
No już nie robię.
Się cieszę.
Teraz kamienia nie mam na T4.
Masz 200 kamienia. I nie płacz.
A macie krychy?
Nie.
Ja mam golda, jak coś ktoś chce.
No to ja chcę golda. Dobra, szamani mi wychodzą. Wyszło mi 3 szamanów na dole, Cinek.
No a to jeszcze many nie masz.
No nie mam.
Musimy działać.
Ale wchodzimy ten dół?
No nie no, poczekamy na pioruny.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Gotowa do ataku.
Dobra, dawaj, Cinek.
No jak pioruny będziesz miał na trzech przynajmniej.
Bo oni zobaczą...
Czym mam ci to porobić? Wiesz, ile tam tego jest?
Ile?
No ze stak tego wszystkiego tam jest przynajmniej.
O, idą, idą, idą.
Masz już pioruny?
Badania zakończone.
Nie, ale oni się boją piorunów. Tylko musisz mi odsłonić jakoś te pioruny.
Wyszczela mnie, no już mnie strzela. Cofaj. Cofaj, cofaj, jeszcze najemników robi. Cofaj. Wszystkim cofaj.
Spoko. Na razie to starajmy się to wystrzelać.
Badania zakończone.
Mam pioruny. Mam pioruny, Cinek.
Ma sporo armii tutaj. Na górze.
Trochę za wcześnie.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Graj, graj.
Ja już nie mam armii.
I rób...
Badania zakończone.
No właśnie, widzę.
Ja prowadzę.
Tak, panie. Nie, panie, nie. Wedle życzenia.
Trochę szkoda, że armii nie posiadasz.
Zaraz żywiołaki będę robił.
Trochę szkoda, że armii nie masz. To jest przykre trochę.
Wedle życzenia, mój panie.
Bo on tutaj wypełnia dół. Trochę jest lipa. Pomożesz na dole, Cinek?
Nie, czekamy na żywiołaki moje.
Na pewno nie.
Tak, panie. Służę tylko tobie, mój panie.
Ja tu sam sobie poradzę.
Git.
Macie kamienia?
Tak, panie.
Na orku na pewno.
Wedle życzenia.
Za golda dam, bo mam golda dużo.
To dawaj golda.
A daj kamienia.
Na pewno nie.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Wedle życzenia.
Dobra, robię te żywiołaki.
Kurwa, jebany najemnik. Oj chuj, ja mam po hero. Mi zajebał, kurwa.
Panie, daj odpocząć. Służę tylko tobie, mój panie. Nie bij mnie, panie. Wedle życzenia. Jestem taki zmęczony. Panie.
Cinek, ja mam dół bez ciebie. Na dwóch.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
A tam jest tylko Imperium.
Jak?
Panie, daj odpocząć.
A wiesz, że oni mają dwa razy Imperium?
Ale jeden kolor tam jest tylko.
To zobacz na mapie.
We mnie wjeżdżają teraz przez środek. A ja nie mam nic.
Już mogę
Badania zakończone.
O.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Ciekawe.
Panie?
Powiedziałbym, że
Daj odpocząć.
to mnie nie dziwi.
Daj odpocząć.
Ale nie będę tego mówił.
Panie, daj odpocząć, panie.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
A wypełniłeś chociaż wieżę?
Wypełniam.
Wow.
Teraz mi krychy brakuje. Na te żywiołaki.
Super. Cóż mogę ci poradzić?
Nie, panie, nie!
Kurde, na te 5 brakuje.
Lepiej skup się teraz na górze, na kadzie,
Tak,
bo mi nie musisz już pomagać.
Mi na te 5 brakuje.
Znaczy już, ty mi w ogóle nie pomagałeś w sumie, ale dobra. <laughs>
Wedle życzenia.
Badania zakończone.
Oni rasują teraz czarnych, bo ja mam w chuj szamanów, zauważyli to.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Cinek, jakbyś ze mną wszedł w dół, w sumie, może. Co ty na to?
To wysyłam te żywiołaki.
W sumie z żywiołakami to może byśmy to przesunęli.
No to idę.
Panie, daj odpocząć.
Same żywiołaki będziesz robił?
I barby.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Środek w ciebie wchodzi. Cinek.
Kada mnie będzie bronił. Bo u góry nic tam nie robi.
Impami?
To mnie wybroni.
Dobra.
Już czekaj, dolatują moje żywiołaki.
No, co chcę golda, bo ja mam pełno.
Ja mam handel, to możesz sypnąć.
Ja mam zbyt wielu ludzi, dobra. Ja to podpalam i wchodzę.
Ale daj mi kamień albo krychę. A najlepiej kamień.
Nie mam. Nie mam takich rzeczy, kolego. Dobra, wjeżdżam tam.
I na
Badania zakończone.
Dawaj, Cinek.
T5 brakuje.
Dół, dół, Cinek, żywiołaki ci się rozpierdalają na boki.
Dobra, patrzę.
Dobra, robię T5 już.
Patrz.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Kurwa, nie przebijemy się chyba tutaj.
Nie, bo Baśniak dolatuje.
O, przy... Waśniak dostał to.
Ci się tam, ja już demony będę zarobił.
Dobra, dużo upadło tych. Dużo upadło, teraz się skupmy na dole, Cinek.
Dosyłam.
On będzie dół zaraz mi odbijał, już to robi.
Kada, pomóż na środku, bo wchodzą we mnie.
Dół.
Dobra.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Krychy potrzebuję. Macie krychy?
Nie.
Ja tak średnio.
Nic krychy?
Do 200 ci dam.
To dawaj. A jeszcze 200?
Dobra, czekaj, demony mi muszę zakolejkować.
A jeszcze 200 krychy?
No dam ci, tylko zera.
Okej.
Dół coś próbują pajacować. Mają czarnych już.
No to harpie musisz mieć.
Kurwa, nie mam harpi. Jest problem na dole. I to spory.
Dobra, wysłałem.
Na dole w sumie sobie radzimy, ale jest ciężko.
Masz zbyt wielu ludzi.
Przepchaliśmy ich, Cinek, tutaj. Weź, Cinek, rozpierdol mu środek jakoś tymi. On ma dochód 3, nie?
No spróbuję. Kada, pomóż mi środek rozwalić. Dawaj armię na mój środek.
I wypełnij wieżę. Kada.
Ja? Czy...
Tak, ty.
Tak, ty Kada.
Dobra.
Masz zbyt wielu ludzi.
Ty jesteś Kada chyba, nie?
Tak, tak.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Zgadza się.
Masz zbyt wielu ludzi.
Ale to dwóch kosiarzy i co tam jeszcze było?
I przywo.
Przywód.
Dawaj, niszczymy ten środek.
To będę robił.
Kopalnię.
Muszę ulepszyć ten. Wieżę przywoływania.
Metalu dasz, panie kolego?
Nie mam.
Cinek, masz metal?
Nie, bo ja handluję wszystko na pychę.
Ja demony robię.
To dawaj je na dół. Albo rozpierdalaj im kopalnię na całej mapie.
Najpierw środek rozwalamy.
No czy oni umie...
Zakolejkuj na środku, Kada, zakolejkuj kopalnię, kolejne niszczenie.
O, nawet tego mają.
Czego mają?
Zbyt wielu ludzi.
Mów. Mów po polsku.
Króla Minotaurów.
A, no jest kwatermistrz.
Dobra, patrz.
Takie info się przydaje.
O, padniemy na środku.
Nie padniemy, bo żywiołaki mam.
Idą te jeszcze Pegazy i najemniki.
Złota potrzebuję.
Badania zakończone.
Nie mam. Teraz mam kamień i krychę.
To dawaj.
Czekaj, tylko...
Bite najemniki demonami na środku.
Trzy mam.
Badania zakończone.
O, chyba mi padnie.
To ci padnie.
Dobra, wchodźmy dół, bo on najemników robi za złoto instantowych.
Demon.
Nie mam ten. Nie mam... To niech robi. Nie mam złota. To jest problem. Nie mam złota.
Ja też
Nic.
Masz 400.
środek są.
Badania zakończone.
A macie żelazo?
Twoje oddziały zostały
Nic.
Nie.
zaatakowane.
Na środku wchodzą.
Dam ci...
Ciebie?
Krychę ci dam.
Ta, we mnie.
Masz Drake.
Ciebie wchodzą, Cinek?
We mnie, ale się wybronię, bo mam wieżę.
Wypełnij wieżę. Wypełnij. Wypełnisz wieżę, dół wchodzą.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Kurde, te demony za dużo tego żrą.
Ma dużo czarnych, musisz to wyjebać. Czarnych celuj, Cinek.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No i wyssał mnie, kurwa Cinek, no.
Nie bij mnie, panie.
Na dole jest pizda.
No we mnie też wchodzą cały czas. A Kada, wyślij te demony na dół.
On samych czarnych robi.
Znaczy na środek.
Dobra.
Zniszcz środek, a potem na dół do Drake'a wyślij.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Ja straciłem wszystko. Na dole. Tracę dół.
Kurde, nie mogę przywoł robić, bo te demony całe żelazo żerają.
Dół mi niszczą. Kurwa, no. Tracę dół przez was.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Kada, uważaj na te demony na środku. Dawaj nimi w tych najemników, dawaj, najmówię.
No, biją się. O, napisali środek.
I jak zniszczysz tych najemników, to na dół. Na dół teraz te demony, do Drake'a. Broń Drake'a teraz. Ja się wybronię.
Wchodzą we mnie. Najemnikami wchodzą we mnie. Potrzebuję pomocy.
Bić tych?
Lecą demony. Ale
Padł.
Demony, o.
nie wlatuj w tych łuczników, tylko pod bazę Drake'a, przed wieżę.
Dół rozpierdol, dół rozpierdol.
Ale trochę tych
Widzisz na dole kopalnię? Rozpierdol je. Demonami.
Impami, przyzwij sobie impy na przykład.
Nie, nie, rozpierdol demonami, nie słuchaj Cinka.
Tylko tych łuczników jest sporo.
Jebać, zajmij się kopalniami na dole, ty.
A, te całkiem na dole, dobra.
Podpalę ci te demony, wjeżdżaj tam. Rozpierdalaj. Dobra, rozbiłem.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dobra, mogę olbrzymy robić.
O kurde, wchodzi we mnie ten.
Olbrzymy muszę napierdalać teraz.
O, wchodzą w kadę. Demony na dole.
Dół rozpierdalaj kopalnię, kopalnię na dole, halo, kasztanie.
No, bije mi. Łucznikami.
Kopalnię na dole rozpierdalaj, kopalnię na dole rozpierdalaj.
Próbuję!
Ale dwa demony ci biją po budynku, zamiast tam po kopalni złota na
No właśnie.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
przykład.
Kurwa mać. Dół ginę. Padam. Cinek, wyślij coś do mnie.
Dobra.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
We mnie też wchodzi Imperium, to dużo ci nie doślę.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Wchodzą we mnie, kurwa jebane imperium. Rozpierdalają mi budynki.
Twoje oddziały
No,
Jest źle.
zostały zaatakowane.
mnie też niszczą.
Z każdej strony dostałem w pizdę. Nawet mi jeden olbrzym nie zdąży wyjść, bo kurwa wchodzą we mnie cały czas. Po prostu jest taka pizda.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No wjeżdżają we mnie.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
O, wyszedł mi jeden olbrzym. Cały jeden mi wyszedł.
<laughs> We mnie teraz od góry.
<clears throat>
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Na dwóch kurwa grać, takie przejebane 2 na 1. Szkoda.